Witajcie towarzysze piromaniacy. W dzisiejszym piroeksperymencie za pomocą tej oto tubobazuki wystrzelimy kilka rakietek. Przed Wami nasz główny pirotechnik Wybuszek.
Siemanko.
Będzie fajnie, prawda?
Jak się nie postrzelimy, to na pewno.
Zaczynamy.
<laughs> Zaczynamy.
Odcineczek z serii Piro Eksperymenty. Uwaga! Sceny i czynności przedstawione w materiale zostały nagrane na bezpośrednie potrzeby odcinka w celach eksperymentalnych i naukowych. Nie polecamy powtarzania ich w domu lub na własną rękę. Majsterkowanie przy pirotechnice jest surowo zabronione i grozi kalectwem. Nie ponosimy odpowiedzialności za niestosowanie się do tego ostrzeżenia. Pirotechnika tylko dla osób 18+ lub w asyście osoby dorosłej. Zapraszamy na dalszą część odcinka.
Ładować odłamkowy?
Ładuj. Towarzyszu, ładuj.
No co jest?
A otworzyłeś?
No właśnie.
Mission failed.
Wody.
No. Ładuj, ładuj.
Poszedł. Ale gówno.
To nie ma siły w ogóle.
Nasz pirotechnik Wybuszek, z racji tego, że jak Państwo widzicie, te rakiety nie mają energii.
No nie mają energii. Nie mają energii w sobie w ogóle, no.
Muszą zostać wypuszczone z ręki, ale oczywiście nie powtarzajcie tego.
Nie. Nie powtarzajcie tego.
I proszę Państwa,
I chuj. To rakiety są.
oczywiście nie powtarzajcie tego.
To one są jakieś chyba.
No, słabe.
Może ja je tak...
Nie no, bez przesady.
No, próbuję. Może je napędzę.
W ziemię, w dół poleci.
That was legitness. Yeah.
No jedyna, która wyszła, nie?
<laughs> Widzieliście państwo? No geniusz.
Nie powtarzajcie na tym filmie.
<laughs> Ja tylko mówię, nie? Jak Herakles. Herakles rzucający oszczepem.
No. Ale mam jeszcze jeden głupi pomysł.
Tak, nowa ta. Nowa kategoria olimpijska. Rzut tą.
Rzut rakietką.
Rzut rakietką. <laughs> O nie.
To będzie najlepsza.
Ale to nie we mnie, ja cię proszę. O, ta fajnie poleciała. O lol.
Ty, jak ja mam tak za każdym razem machać oszczepem, człowieku, to mi przeszczep, kurwa, mi odpadnie.
No tak nad ziemią.
<laughs> Ale chociaż nad.
No lepiej niż pod. Zwariowałeś? Ona nie poleci w ogóle.
Zobaczymy.
No nie poleci. To ja ci już mówię, że nie poleci. A to są takie, to ona nic. O, jak fajnie.
Fajnie. Może je w ogóle w ręce trzyma. <laughs> Rzymskie ognie. Jeszcze mogę wbić?
No to idź wbij. Ale tam w lewo bardziej. W lewo.
Dopiero eksperyment, nie?
Głupi.
Nie wybuchnie. Co tu? Tu wybuchnie.
No tak.
Trzeba było tak wszystkie robić. Nie?
Teraz mamy rakiety Aplauz. Zobaczymy, czy one coś więcej potrafią. Czy jest pan gotowy?
Nigdy.
Do góry, jak najbardziej do góry.
Ładuj. Okay, fire in the hole.
Czekaj, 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 bo ty tak... Proszę pana, o.
Szybko.
To ładowana. Pocisk. Odpalenie blokady.
Cel? Falk.
No te fajnie lecą. Te fajnie lecą.
<laughs> No ładuj.
Ładować?
No. Ładuj odłamkowy. Jest pan gotowy?
Tak jest. Pułkowniku! To pojebało cię!
Cicho. <laughs> Piwko.
<laughs> Ja pierdolę. Dlatego pytałem, czy dasz radę. No.
Poczekaj, czy ona wejdzie.
Wejdzie. Na pewno. No bez problemu, stary.
Broń szerokiego rażenia.
Kaliber większy. Tamta nie dolatuje do...
O, ta się dłużej smaży.
O, kurwa. Ja się zaraz spalę.
To ładna. A tu będziesz trzymał? Nie, nie będziesz trzymał, ucieka. Dobra. Ładuj bazukę.
Ładować?
Ładuj rozpryskowy.
No to w sumie można.
Pocisk numer ostatni. <laughs>
Tak jest, towarzyszu pułkowniku! <laughs>
Ładuj broń. Oto ładna.
Patrzyłem się na ciebie akurat.
I tak, proszę Państwa, Piro Bazuko eksperyment można uznać za
Zaudany!
połowicznie. Żegnamy. Dobrej nocy.
Spodobał się odcinek? Zostaw suba, łapkę oraz dzwonek, aby być na bieżąco z kolejnymi materiałami. Dołącz do społeczności Towarzyszy Piromaniaków i dziel pasję razem z nami.
Podziękowania dla PiroArt.EU za udostępnienie produktów w dobrej cenie. Dziękujemy.
Odwiedź piroart.eu. Do usłyszenia.